A wiecie, że jeśli do talerza wlejemy trochę wody, tak z dziesięć dwadzieścia gramów wystarczy, potem bierzemy serwetkę, ja mam akurat ręcznik papierowy, też się nadaje, składamy na pół, potem jeszcze raz na pół, żeby powstał taki kwadrat. Kładziemy serwetkę do wody, lekko dociskamy, przewracamy na drugą stronę i znów dociskamy, żeby dobrze nasiąkła. Potem łapiemy za dolny rożek i łączymy go z górnym. Następnie składamy serwetkę z lewej i prawej strony. No, zobaczcie, w taki sposób. A na końcu składamy górną część tak, żeby wyszła taka mała koperta. Teraz trzeba wycisnąć z niej nadmiar wody i mamy gotowy świetny wyrób, który przykładamy do ubrania w miejscu, gdzie są tłuste albo brudne plamy. Po pięciu minutach dzięki wybielającym właściwościom serwetki plamy znikną. Świetny lifehack, korzystajcie!